Hej, witam w części 60. Kontynuujemy dalej naszą tragedię z tym poziomem pierdzielonym. Wróciłem się przez chwilę do teleportu i przeniosłem się tutaj. Gdzie? O, tu. Aby odnowić swoją magię, bo miałem już połowę zablokowanej. Nie chciałem tego nagrywać, bo to trwało tylko chwilkę. Ale dobra, jedziemy dalej. Boże. Jeszcze naprawdę nie męczyłem z niczym w tym, aż tak na tym poziomie, nie? Kurde. Dobra. Super. Dobra. Tych już praktycznie rozgryzłem. Szkoda, że nie mogę rozgryźć tych posągów durnych. Dobra. Padło. Czy mam tylko tyle żyć? Tak zajebiście rozgryzłem. Tam na górze jest może? Nie. Pierdziele, nie. Naprawdę, chyba pierwszy raz w tej grze mam aż takie problemy, nie? Oczywiście. Nie. Może się wrócić do góry, zobaczyć, co było tu. Wszystkie łzy morza. Nie, wiecie co? Się wrócę chyba tam na razie. Pierdzielę. Mi się wydaje, że tutaj nie powinienem być. Nie wiem, dlaczego tak mi się przynajmniej wydaje. No bo bez jaj, te kurcze posągi mnie biorą mi na dwa razy. Raz pół życia, drugi pół życia. Mnie nie ma. Dobra, zobaczymy, co jest tu.
O! A ty kto? Wow. Fajne dziary. To o.
Faceless warrior, stay thy course. I sense a heavy burden within thee, although I can neither see thy face nor hear thy voice.
Dobra.
Forgive my manners. My name is Miriam. This place of crimson shadows has summoned me. Something in this suffering land, a will that eludes my understanding, decided that I alter the course of my journey and brought me to this place. And if it has sanctioned this meeting, it must be because we are being put to the test, destined to mutually help one another under its watchful gaze.
Mhm.
This crystal that lies before us is what allows me to travel to distant lands. But, as you can see, it is cracked and its magic extinguished.
Cracked. Jest to rozwalony cały, a nie?
To restore it, I must find the shards that are scattered throughout your world. I beg you, allow me to show you one of them. It lies beyond this door.
W końcu postać, która nie chce mnie zabić. Wow.
This is one of the portals of the Blue Rose that guard each and every one of the crystal shards. The force of its magic will not allow me to enter. Pray, help me, anonymous warrior. Enter in my stead and retrieve the shards. I must return to my kingdom, and I must not tarry.
Kurde.
Help me, warrior.
Nie wiem, czy miałem tu wejść, czy nie. Czy tu kurde zaraz nie zginę. Nie wiem, co ja robię, znaczy wiem, że mam uzyskać jakieś kryształy. Kawałki tego lustra, czy tam okna. Ale cholera wie, czy ja dobrze idę. Jakaś platformówka? O fuck. O. Pierdziele. Nie wiem, czy to jest jakaś misja poboczna, czy co?
Ciężko wyczuć, ale chyba tak. Nie wiem, czy tam na górę miałem iść, czy nie. Ale chyba nie. O nie, moja zmora. Drabiny. Co to? To tak stąpa. Wiedziałem, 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 nie? A nacisnąłem górę chyba z 3 razy. Ty, to jest na czas? Dopiero teraz zobaczyłem wskaźnik. W prawym rogu. Nie wiem, czy on wcześniej był, czy nie. Chyba nie. Go zauważył chyba. Ty no, bez jaj. Mam 48 sekund, żeby to przejść? No właśnie. Nie no, dupa blada. Pół minuty. To mam zagwozdkę, czy ja w ogóle powinienem tutaj iść? Czy najpierw przejść ten durny poziom? No, 15 sekund, zajebiście. A co będzie, jak czas się skończy? Czyli zaraz. No i? Ej, no. Bez jaj. Czy to jest nie do przejścia? Minuta 15. No już dupa. Jeden błąd i tyle. Kurde. Te pierdzielone drabiny. Dawaj, dawaj. Ej no. Czy ty durny jesteś? Straciłem parę sekund. Ty, no czegoś nie da przejść w tak krótkim czasie, no bez jaj. Nienawidzę, po prostu nienawidzę w tej grze wchodzenia po drabinach. Jest tak bez sensu.
Ty nie wiem, możesz popełnić może jeden błąd tylko. Jeżeli tak, to już po tobie. I zabraknie czasu. Tak mi się przynajmniej wydaje. Ta pierdzielona drabina jedna. Nie wiem, czy ta drabina to jest końcówka, czy... Nie no, musi być końcówka, bo zostało 20 sekund. Mam! Kurde, zdobyłem. I co, kawałek lustra odnowiłem. Ale na styk, sekunda do końca została.
Look, the portal of the Blue Rose has closed.
Uff.
The shard has returned and the crystal is reforming. I beg thee, help me retrieve the remaining shards.
Dobra, ale co teraz?
Look, the journeying crystal is restoring itself. I feel its magic growing strong again. Pray, help me retrieve the remaining shards. The crystal is
Aha, czyli po prostu gdzieś w świecie są jeszcze dwa albo trzy takie teleporty. Aha. No dobra. Tylko najgorsze jest to, że teraz muszę się wrócić do mojego ulubionego poziomu. Kurde. Tam nic nie ma na górze? Nie. Nie no, muszę chyba tam iść teraz. Kurde, no. No cóż. Jak mus to mus. Dobra, to zasejwujemy. Czekaj, może.
Dobra, weźmiemy to, że będę miał dużo mocniejszą magię, ale będzie dużo więcej kosztowała. Zobaczymy. No nic. Dziękuję za oglądanie części 60. I do usłyszenia w 61. Na razie.